Cześć, witam was w moim nowym projekcie. Zagrajmy w Minecraft 2D. To jest Minecraft podobny do Terrarii, tylko że jest podobny cały do trybu Creative w Minecrafcie normalnym. Tam jest nieograniczona ilość surowców, ale można się robić co chce. Ja będę pokazywać po prostu jakieś budowle będę budować i wy będziecie mogli zobaczyć. To zaczynamy. Tworzymy świat. Już tu trochę grałem i się zabawiłem z mechaniką gry. I Minecraft generuje. Nie ma tak, zbiera, zwalamy klocki i powiemy sobie z drewna, z kamienia albo chcecie wyrównać ten teraz powiedzmy na wzgórzu i gieł buduję forki na drabinie. To zrobili mek, a to jeszcze nie koniec. Bardziej. Drzewo trzeba zniszczyć. Potem jak się to zajmiemy się dekowaniem takiego. Jak to się drabinek nie da kłaść drzewo albo coś. A tu źle połem. Jedna klatka pa. I nie wiem, czy ktoś kiedyś, ale ja chyba wyprzedziłem tych ludzi. To tak. To będą różne warstwy wieżowca. I tak postaram się w kilka budowli na jeden odcinek, jak zmieszczę się w bo ja mam jeszcze około 15 minut filmik. To na razie to jeszcze nie będzie aż tak dużo, dopóki zdejmą limitu. Tak. Szkoda, tutaj tylko wolno. To raczej to by było do mnie łatwiejsze. Patrzcie na to. To będzie wielki budynek ze wszystkich warstw, jakie są możliwe. I palam na wykorzystywanie jakby co budynków normalnej albo możecie sobie to po prostu schować do jak 2D, do... Możecie sobie skopiować chcecie. Co tu robi? Na D.
Co umiem szybciej, no ale teraz może sobie zrobić tak jak że nie. Jeszcze zrobimy podłogę. O, my na dół piwnica. Schody otwarte. Niestety co chcemy i my i o tu zrobić. Na się teraz zrobić szyby i tu no i w jednym odcinku pokażę budowlę jaką fajną, no i tyle będzie wystarczyć. Wieżowiec, który dotarł do Nethera, albo jak to woli admin bloka. Tu jeszcze balkon i balkony. Dziękuję za oglądanie odcinka i do zobaczenia w drugim odcinku, w którym jeszcze wiem co wam pokażę. Postaram się wymyśleć. Więc i do następnego odcinka. Zapomnijcie subskrybować, dawać łapek i komentować. Nara.